Dobra, jesteśmy w tym samym etapie. Jesteśmy w tym samym etapie, teraz nas pirania. Co? Co? Dobra, zatem tak, witam was w kolejnym odcinku z Raymana na moim kanale. W poprzednim odcinku rozpoczęliśmy The Case of Scopes, czyli przedostatni świat z tejże gry. No i teraz zabieramy się za drugi poziom Eat at Joe, czyli no, tutaj restauracja. Tutaj gościu teraz będzie, tutaj zaraz się dowiemy, o co dokładnie chodzi. O co dokładnie tak chodzi. I tak, i teraz od razu czuję dużo większą energię. Od razu, znaczy spałem, znaczy tak, od razu wam powiem, że spałem trochę dłużej, ale czuję się dużo lepiej, bo mam od razu dużo większe chęci, aby grać w tęże grę, nagrywać dla was odcinki, dlatego się za nie zabieramy. No i tak, generalnie ta tutaj jego restauracja nie ma prądu. Nie ma prądu, dlatego musimy pójść do jaskini i odzyskać dla niego prąd. Proste i logiczne. I tak, nasza pięść będzie się świeciła. Tutaj niestety jesteśmy, no, mamy tutaj ograniczoną widoczność. Dlatego to może być dla nas przeszkoda, bo nie wiemy, gdzie może być woda, nie wiemy, gdzie możemy umrzeć, znaczy nie wiemy, gdzie może nas potencjalnie coś zabić. Ja oglądałem tam w miarę poradniki, jak się przechodzi tenże poziom, dlatego jak się przechodzi ten poziom na 100%, zatem no, nic mi nie jest straszne. Tutaj pojawia się chmurka z tyłu, jak tutaj widzicie, jest klatka, zatem ją zbieramy. Jedyna klatka w tym etapie, no i bardzo dobrze, bo jeszcze... No i bardzo dobrze, że to jest jedyna klatka w tym etapie, bo szczerze sobie nie wyobrażam sobie zbierania klatek w tym, że przesranym poziomie. Tutaj jest łowca, dlatego musimy go zabić. Fajnie, że się nam udało. Pokonaliśmy go. I tak, gdzieś tutaj zaraz będzie życie, które wypadałoby zabrać. Co tam jest? Tam jest chmurka i coś tam jest na dole. Nie wiem, czy tam na dole nie ma życia, wiecie? Dlatego sobie pozwolę zapisać tę grę. Wiem, że to jest taki trochę cheat, ale chcę się upewnić, czy tam jest na pewno życie. Nie wiem, save state walnięty. Dobra, zobaczymy. Tak, chyba jest życie. Tak, jak widzicie, tam jest życie. Musimy się chwycić. Proszę bardzo, 18 życie. Już tak mi się wydawało, że jest życie, tylko nie byłem do końca pewny. Oj, nie, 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 dobra, dobra. Już myślałem, że zginę, dobra. Teraz musimy lecieć tam. Czekajcie, czy widzę... Czekajcie, nagrywa się... Dobra, nagrywa się pierwszy pulpit, okej. Już myślałem, że się nagrywa ten drugi ekran. Ale dobra, cały czas nagrywa się ten mój główny. Dobra, teraz musimy iść tu. Tutaj zaraz chyba będzie życie z tego co kojarzę, tylko niestety będzie to gówno. Ta ognista kula. Dobra, mogę tutaj stracić punkt życia, nic złego się nie stanie. Teraz rozwalamy te antytunki, które tutaj latają. O, no i tak, mam również dla was pewną ciekawą historyjkę do opowiedzenia. Znaczy może to nie jest ciekawa z waszego punktu widzenia, ale z mojego punktu widzenia dosyć przesrana, bo tak, no tak mogę powiedzieć, że jest dosyć przesrana, mianowicie musimy tutaj iść po życie.
Tak, musimy tutaj iść po życie. Zaraz wam pokażę, jak tutaj się zbiera życie. Jak tutaj widzicie, jest tutaj taka... Tutaj po prostu nie ma kolców. Podskakujemy i z tyłu pojawia się życie. Z tyłu pojawia się życie, zabieramy je i mamy 20 życie. Wychodzimy na plus 3 póki co w tym odcinku i przy okazji zbieram tutaj literkę P i złotą pięść. No to nam się mogą, może akurat nam się przydać. Może nam akurat się przydać, tutaj nic nie lata, latają antytunki. Tak, mam dosyć przesaną historię dla was do powiedzenia, mianowicie dzisiaj rozjebałem dwa razy paletę. Tak, miałem jedno pobranie. Tak, miałem jedno pobranie. Czyli musiałem na paletę układać kartony. Musiałem na palety układać kartony i ten etap jest mocno przesrany. Dlatego póki co się zamknę. Dobra, ale udało nam się go zrobić perfekcyjnie, zatem wchodzimy do drugiego etapu. I tak, na jednym pobraniu. Na jednym pobraniu rozwaliłem dwa razy paletę. Pojechałem zebrać na paletę kartony i dwa razy z rzędu się wywaliłem na jednym pobraniu. Pytacie się mnie, jakim cudem to zrobiłem. Była praktycznie ani razu się nie wywaliłem, ani razu nie rozjebałem palety, no po prostu, no przewróciły się kartony, ja tu mówię, że się rozjebało tego, że rozjebałem paletę. Ja tak to przynajmniej mówię, ja tak przynajmniej to określam. Ja tak to przynajmniej określam, że rozjebałem paletę. Mimo tego, że się tego kartony wywaliły, to dla mnie to jest rozjebanie palety już. Dwa razy rozjebałem paletę na jednym pobraniu. Nie pytacie się mnie, jakim cudem to zrobiłem. Tak zwany skill issue, ale no. No nikt nie byłbym sobą, gdybym po prostu tego nie zrobił. Gdybym po prostu nie rozjebał palety dwa razy z rzędu. Nie pytajcie się, jakim cudem tego dokonałem, ale tak. Jeszcze dzisiaj musiałem załadowywać, o, przy okazji pojawiła się klatka. Musimy chyba tutaj podskoczyć, o tutaj, gdzie teraz ja jestem. Musimy podskoczyć tam, musimy tam polecieć i tutaj pojawi się klatka. I tutaj się pojawi klatka i zaraz wam pokażę, jak się zbiera 21 życie. Śmieć. Bęk. Musimy skoczyć na tamtą chmurkę pierwszą i zbieramy 21 życie. 21 życie, zatem wychodzimy póki co wychodzimy na plus zdecydowanie. Poskakujemy nad tym. Przy okazji te kule nas trafiają. Musimy teraz udać się tam, do tego checkpointu i przy okazji zebrać klatkę. Przy okazji zebrać klatkę, druga klatka w tym poziomie. I tak również tymi rękoma, które obecnie przechodzą ten poziom, które póki co przechodzą perfekcyjnie ten poziom, musiałem ponad 50 tysięcy palet na luzie. Tego zdejmować z palet na luzie i teraz musimy tam dolecieć. Zajebiście, co nie?
No to może nam trochę zająć. Tak, tymi rękoma musiałem przenosić z palet 5 i tego, z ponad 50, chyba ponad 50 palet. Tam już widzicie klatkę przy okazji. Musiałem przechodzić ponad z 50 palet, musiałem przenosić różne kartony. Musiałem przenosić różne kartony, tak około chyba 2000, nie wiem, nie kojarzę ile już dokładnie. I tutaj to nie jest, tutaj nie kłamię was, bo ja bym was nigdy nie okłamał. Tak, 2000 kartonów tymi rękoma przenosiłem. Tymi rękoma 2000 kartonów przenosiłem. Wiem, że to może to nie jest jakieś wybitne osiągnięcie, ale chciałem się wam pochwalić. Chciałem się tutaj wam pochwalić. O, skoczmy tę chmurę. Tutaj przy okazji będzie życie, dlatego warto je zebrać. 22 życie. Coś pięknego. Coś pięknego. Póki co perfekcyjnie przechodzimy ten odcinek. Za pierwsze w ogóle to jest pierwsze podejście do odcinka. Musimy pokonać te pieski, które pojawiły się. To chyba są pieski, jak dobrze kojarzę. Nie wiem, kto je tak nazywa. Nie wiem, jak to nazywa, kto tak debilnie nazywa postacie w Raymanie, ale już nie narzekajmy, nie czepiajmy się. To Ubisoft. Oni tak lubią być kreatywni. I tak, te same ręce, które przeniosły po prawie 2000 kartonów. Co prawda nie samodzielnie, ale jednak przechodziły, ale jednak przeniosły prawie 2000 kartonów. Obecnie przechodzą Raymana 1, czyli najcięższą grę serii Raymana. Przynajmniej tą oficjalną. Tak się pozwolę pochwalić. Bęk, bęk, bęk i bęk. Teraz musimy uważać. Biegniemy tam. Tutaj pojawiła się klatka. I przy okazji tam z tyłu pojawił się tego. Pojawiło się przejście do kolejnego etapu. Dlatego wchodzimy, wbijamy jakby nic. I trzeci etap. Piąty etap będzie bardzo przesrany. Ale wam to potem pokażę. Oho, ale tam chyba można na spokojnie wlecieć. Tak, może tam na spokojnie, bez używania tego, bez chwytania się za te czerwone obręcze, które są dla mnie zdradzieckie. Załatwisz go? Czy... Dobra, załatwiłeś go. I teraz pająk. Nie, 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 najpierw te stalaktyty z góry wyleciały. Stalagmity, stalaktyty, nie wiem co to jest. Nie, nigdy nie kojarzyłem, co to jest to z tego. Nigdy nie rozróżniałem tego. Oczy, pająk. Nigdy nie rozróżniałem tych skał, tych ostrych skał. Nie wiem, jak one się nazywają. Te, które rosną z góry albo z dołu. Nigdy ich nie rozróżniałem. I szczerze mówiąc, mam w to wywalone. Szczerze mówiąc, mam w to wywalone. Dobra, i teraz biegniemy. Ładnie. Oho, więcej pająków. Muszę pokonać więcej pająków. Chyba wam mówiłem, że one są nieśmiertelne. Dobra, jolo.
Dobra, i tak bym się wywalił. Oczywiście nie mogę być tak idealny, musiałem się wywalić. Nie jestem zmuszony do walki z tymi pająkami, no. Oczywiście mam teraz zwykłą pięść, żeby nie było. Chuj, zapomniałem o tych kolcach z góry lecących. Z dołu lecących. A zaraz będzie pająk, dlatego musimy się cofnąć. Musimy się dać z nim walkę. Bo inaczej nas nie przepuści. Nie wiem, jak się z nim walczy. Dobra, cztery ciosy. Cztery ciosy musiałem na niego poświęcić. Cztery ciosy musiałem na niego. Uderzałem w mikrofon. Cztery ciosy musiałem w niego uderzyć. Kolejny. Patrzcie, i te kolce od pająków was lecą. Nie! Kurwa mać, nie. Dobra, widzicie, tam jest ten kabel, musimy go podpiąć. Ale widzimy się, jak już to po prostu zrobię. Kurwa, kurwa. Dobra, udało nam się to zrobić na totalnym farcie. Teraz się nie wywalić ani razu. Teraz nie możemy mnie trafić, straciłem jedno życie, ale to pewnie wam pokażę już tego. Wam pewnie pokażę. Teraz nie możemy się wywalić, bo inaczej cały etap będzie do powtórki i cała walka będzie do powtórki. A jest milion pułapek. Jest milion pułapek. I tak, dzisiaj jest środa, nie będę mówił tego jednego przysłowia, bo to jest cringe. Ale tak, środa, czyli jeszcze dzisiaj odcinek z Raymana, jutro odcinek z Raymana, ten trzeci poziom z tego świata, no i w piątek kończymy tę serię. W końcu kończymy tę serię, co nie? W końcu. W końcu. Mimo tego, że ta seria mnie denerwowała, to jednak mimo wszystko zajebiście się przy niej bawiłem. Ja się przy niej osobiście bawiłem zajebiście.
Jednak nie!
Ja tak na serio, to ja się przy niej naprawdę zajebiście bawiłem, mimo tego, że naprawdę wkurwiająca gra. Naprawdę tak trzeba mieć skille w kurwa platformówkach. I żeby umieć szybko reagować, mieć skille, trzeba mieć przede wszystkim skille w platformówkach, żeby móc tę grę przejść. I mieć kupę farta przede wszystkim. I żeby przede wszystkim ta gra się nie bugowała.
W tym etapie jeszcze możemy zebrać jeszcze jedną klatkę, dlatego zaraz ją zbierzemy. Ale to zaraz wam pokażę, jak on się zbiera. I tak, powiem wam, że w tym tygodniu kończymy odcinek, kończymy serię z Raymana i od razu zabieramy się za nową serię. Od razu zabieramy się za nową serię, którą przerwałem w pewnym momencie, ale zabieram się za nową serię. Nową, starą serię w sumie się zabieramy. Zobaczymy, jak ona się przyjmie. Mam nadzieję, że teraz przyjmie się ona dużo lepiej niż poprzednio. Niż przyjęła się poprzednim razem. Dobra, straciłem jedno życie, dlatego teraz pójdziemy po kolei, dlatego pójdziemy po nowe życie. No tutaj jest jedno życie. Właśnie po nie jedziemy, jedziemy po 18 życie, które może zaraz stracimy, <laughs> zobaczymy. O, się tam widzicie statuetkę, dlatego ją zabieramy. I idziemy tutaj na tego ufolutka i znaczy na te UFO. No i nas przetransportuje tam. Przetransportuje nas tam, gdzie powinniśmy iść normalnie. Chwytajmy się za tą tutaj krawędź. Dobra, i teraz musimy wskoczyć tam. Musimy skoczyć na tę tutaj platformę i tam, i tutaj na tych murkach pojawiła się klatka. Piąta klatka w tym poziomie. Piąta klatka w tym poziomie i nie ostatnia. Ostatnia będzie w najbardziej przesranym etapie. Zaraz wam pokażę, jaki to dokładnie etap. No zaraz wam się nawet pojawi. Zaraz wam się nawet pojawi. I tak, no i teraz sobie nie mam już nic do powiedzenia w sumie. No i patrzcie, ten się cieszy, prąd wrócił, zajebiście. A ja się nie cieszę, bo właśnie. Będziemy się skakać po tych balonach. Znaczy nie po tych balonach, po tych piłkach. Ale nie to jest samo sobie najcięższe. Może przy okazji nas ta rybka z dużym nosem będzie przesuwała tę piłkę. I o ile to jeszcze nie jest samo sobie przesrane, tak przesranie zaraz będzie. Dobra, tutaj idziemy i z tyłu pojawia się klatka. Tak, z tyłu pojawia się klatka. Musieliśmy biec po tej kryształowej platformie, no i z tyłu pojawiła się klatka. Ale tak, to nie jest koniec poziomu. O nie, nie. Dopiero przesranie będzie. Widzicie? Pirania. Tak, <laughs> pierdolona pirania. W jaki sposób ją uniknąć? No po prostu musimy tego.
Musimy cały czas skakać, skakać, skakać po tej niebieskiej platformie. Pirania będzie poza zasięgiem ataku. Ale teraz możemy chyba tutaj wlecieć. Tak, musimy. Dobra, teraz tak. Znowu pirania. I przy okazji te młotki. Podobno można zaatakować. Tylko ja tego wolę nie próbować. Podobno można ją zaatakować. O, o. Dobra, biegnę. Jezu! Kurwa, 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 nie. Nie, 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 ja już byłem pod koniec. Ja już dosłownie byłem pod koniec. I oczywiście w tym poziomie nie ma checkpointów. Musicie, jeśli sfailujecie, musicie się z tym trudzić od nowa. Nie ma tak łatwo, musicie od samego początku. Musicie od samego początku, żeby was jeszcze bardziej wkurwić, żebyście jeszcze chętniej rzucili tę grę w cholerę. Czemu taki poziom trudności stworzyli? Podobno tej gry nie testowali. Tak słyszałem. Ile w tym prawdy, nie wiem. Tak słyszałem, że Ubisoft tej gry nie testowało nawet. Dlatego jest tak cholernie ciężko. Zresztą nawet gdyby testowali, to i tak byłoby w cholerę ciężko. Dobra, jesteśmy w tym samym etapie. Jesteśmy w tym samym etapie teraz nas pirania. Co? Co? Jebany pad. Tak, walnąłem panem właśnie przed chwilą. Cały czas trzymałem, żeby się czołgał. To ten pobiegł. Złamię tego pana. Przysięgam wam, nie wiem, na co mogę wam przysięgać, ale rozpierdolę tego pana. On od pierwszego odcinka z tej serii jest spierdolony, jest rozjebany, bo mi spadł na ziemię i od pierwszego odcinka odwala taki szajs. No tylko szkoda, że nowy pad kosztuje 300, a mnie na tyle nie stać. Dopiero co do pracy przyszedłem, no jeszcze nie dostanę pensji. Dlatego no. Ale od pierwszego odcinka. No i patrz, no on sam idzie w prawo. Ja nie klikam analog w prawo nawet. Wierzcie mi, gdybym mógł wam pokazać tego. Widok na kontroler, to ja bym wam pokazał. Nie wiem, co jest nie tak z tym panem. Ale ja już się bałem więcej na... W FIFA aż tak się nie...
W FIFA aż tak się nie buguje, pad, no. Trzymam analog. Ja nawet będę trzymał strzałkę. Pierwszy raz będę grał w tym. Pierwszy raz będę grał strzałką. Dobra. Ukończyliśmy poziom, ukończyliśmy poziom. Pierwszy raz zagrałem strzałką w tej serii. <laughs> No też można grać strzałkami, ja grałem analogiem, no i chyba tego mogę żałować już. Generalnie tak, generalnie następny poziom to będzie walka z bossem. Tak, to będzie walka z bossem. Jeszcze tylko ten poziom musimy stuprocentować i odblokujemy ostatni poziom z tej gry. Ja sobie pozwolę zapisać. Nie będę już przez emulowane save'y tego grać, bo to się może zbugować. To się może zbugować. Liberty City Stories na samym końcu też się zbugowało. Dlatego zapiszę już normalnie, jeszcze na wszelki wypadek save state'a walnę. Ale tak, to było na tyle. I do następnego.